Chciałem Państwa serdecznie powitać nie tylko jako kierownik naukowy tego właśnie projektu, to znaczy elektronicznej platformy transferu wiedzy i zasobów źródłowych, ale przede wszystkim, ponieważ jesteśmy w sali Rady Wydziału Filozoficzno-Historycznego Uniwersytetu Łódzkiego, jako kierownik studiów doktoranckich powitać jako przedstawiciel Kolegium Dziekańskiego, czyli tych władz, które Wydziałem Filozoficzno-Historycznym zarządzają. Po ludzku jestem wielce rad, że doszło do tej konferencji i również do tego, że kiedy tak patrzę na salę, to widzę, że mamy do czynienia zarówno z tymi badaczami, którzy już mają potężny dorobek, są powiedzmy tak badaczami starszego pokolenia. Zwykle w tym czasie popatrywałem po sali szukając, ale zdaje się, że w tej chwili to już mogę lustro przed sobą postawić też. Z drugiej strony badaczy również młodszych, ale również jestem wielce zadowolony, że mamy młodzież. Ja zawsze byłem i zawsze mówiłem, kiedy miałem do tego okazję, że historia oprócz tego, że bada przeszłość, powinna mieć taką swoją wartość użytkową, zgodną z przysłowiem, że historia jest nauczycielką życia, chociaż cynicy mówią, że jeżeli kogoś nauczyła, to nigdy nikogo, niczego i nigdzie. Ale być może warto, jeżeli tak rzeczywiście było, zerwać z tą tradycją, więc będą nas słuchać również ci, którzy być może staną się adeptami historii, albo w każdym razie ci, którzy w jakiś sposób wyciągną wnioski z refleksji, która będzie się przewijała podczas naszych wystąpień. Na stołach mają Państwo możliwość zapoznania się z ofertą wydawniczą. To są książki wydawnictwa Uniwersytetu Łódzkiego, którego przedstawiciele też tutaj są obecni wśród. W swoim wystąpieniu ja chciałem z Państwem podzielić się taką refleksją o granicach. No i teraz pytanie, co można powiedzieć o idei Międzymorza w ciągu 20 minut? Proszę to potraktować zaledwie jako szkic zarysu, bo nawet nie zarys, tak? Szkic zarysu zagadnienia. Na początek kilka takich refleksji porządkujących, które są ważne dla mnie, jeśli chodzi o zawartość mojego wystąpienia, ale myślę, że mogą również w jakiś sposób usytuować problemy, które będą poruszali również następni mówcy naszej pierwszej części konferencji. Sprawa pierwsza, no to oczywiście kwestia nazewnictwa. Jeżeli Państwo sięgną do publikacji, mamy do czynienia bardzo często jednak z takim zjawiskiem, dobrze być tego świadomym, że pojęcie Międzymorze i pojęcie Trójmorze właściwie stosowane jest wymiennie, to znaczy również stosuje się określenie Międzymorze zwyczajowe używane dla określenia terenu pomiędzy Bałtykiem a Morzem Czarnym, również na określenie tego pasa, tego regionu Europy Środkowo-Wschodniej, które bardziej precyzyjnie określa się Trójmorzem. Myślę, że też będziemy to stosować wymiennie, to znaczy między Bałtykiem, Morzem Czarnym a Adriatykiem. To, żeby tak zakreślić zakres geograficzny naszych rozważań.
Druga refleksja ogólna to taka, że w przypadku polskich intencji, polskich aspiracji, nazwijmy to w cudzysłowie międzymorskich, mamy do czynienia, chyba wszyscy jesteśmy tego świadomi, z taką charakterystyczną ewolucją. Znaczy, najpierw mamy faktyczne Międzymorze, jeżeli pod pojęciem tego Międzymorza będziemy rozumieli Rzeczpospolitą obojga narodów rzeczywiście sięgającą od morza do morza. Natomiast paradoksalnie rzecz biorąc, kiedy jej nie stało, mamy do czynienia z nasilaniem się i pogłębianiem teoretycznej refleksji, dlaczego Międzymorze jest Polsce potrzebne. I to chyba taka druga kwestia, której musimy być świadomi. I wreszcie trzecia ewolucja pojęcia koncepcji Międzymorza w polskiej myśli politycznej. Myślę, że to też jeszcze jakoś wybrzmi w pozostałych wystąpieniach. Mianowicie, jak sądzę, możemy dostrzec taką ewolucję merytoryczną od pojęcia polskiej dominacji, czy też dominacji Rzeczypospolitej w obszarze międzymorskim, do koncepcji Rzeczypospolitej tylko jako inspiratora pewnego ładu w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, co, jak sądzę, dość dobrze widać w okresie dwudziestolecia międzywojennego. I refleksja taka kolejna, porządkująca, mam wrażenie, nasze obrady. Mianowicie warto dostrzec, że ta idea międzymorska nie była efemerydą. Ona się nie pojawiła i nie zniknęła raptownie. Na różnych etapach historycznych, w różnych okolicznościach, często wydawałoby się najbardziej niesprzyjających jej realizacji, ona się pojawia, oczywiście w zmodyfikowanych formach, w różnych mutacjach. Ale być może to dowodzi również nie tylko przywiązania jej twórców do samej koncepcji, ale i tego, że ta koncepcja rzeczywiście oprócz teorii miała również walor praktyczny, to znaczy rzeczywiście uważano, że jest ona w jakiś sposób gwarancją z jednej strony ładu i stabilizacji w regionie, z drugiej strony, ponieważ region jest uładzony, ustabilizowany, również bezpieczeństwa Polski. Natomiast żeby już przejść do tego, co ja chciałem Państwu raczej w formule takiej przechadzki historycznej, jeśli można tak to określić, pokazać. Oczywiście ambicje Polski wychodzenia poza swoje granice i w ten sposób tworzenia sytuacji, że jest się państwem dominującym w regionie, wyprzedzają jeszcze ideę międzymorskie. Ja nie mogłem się oprzeć, żeby nie pokazać no, drapieżnego jednak państwa polskich, państwa pierwszych Piastów. To jest Polska w czasach Bolesława Chrobrego, gdzie widzimy, że granice państwa polskiego dzięki polityce ekspansji uprawianej przez pierwszego polskiego króla Bolesława Chrobrego wykraczały dalece poza obszar Polski, obejmując również oczywiście czasowo Za co zresztą zapłacił Mieszko II. Morawy i Słowację, także Grody Czerwieńskie, no i część obszaru, o które toczyła boje ówczesna Polska Piastowska z państwem niemieckim. Ale koncepcja następna, proszę zwrócić uwagę, poszukałem takiej mapy, żebyśmy sobie zdali sprawę, jaki to był twór. Mianowicie to jest schyłek XIV wieku i to jest oczywiście mapa przedstawiająca to, w jaki sposób geograficzny wyglądała Unia Personalna Polsko-Węgierska za czasów Ludwika Węgierskiego. Tej mapy dość często nie mamy okazji oglądać, więc myślę, że to jest taki dobry przykład. Proszę zwrócić uwagę, to jest rzeczywiście duża część regionu Europy Środkowo-Wschodniej, oczywiście wraz z terytoriami wasalnymi wobec Królestwa Węgierskiego. No i wreszcie to, do czego my jesteśmy najbardziej przyzwyczajeni, a więc początek Unii Polsko-Litewskiej, czyli Unia Personalna, 1385 rok. Krewo, z jednej strony Królestwo Polskie, z drugiej strony Wielkie Księstwo Litewskie. No i tutaj zwróćcie Państwo uwagę, że w granicach tej Unii Personalnej, jeszcze personalnej tylko i aż, jak pamiętamy, no właśnie stworzonej dla idei bezpieczeństwa, przede wszystkim korony polskiej, ale także państwa litewskiego, wchodziła obszerna część regionu Europy, bardziej wschodniej może niż środkowo-wschodniej, tak by to trzeba było określić. Wreszcie mapa kolejna, a więc po Unii Lubelskiej po 1569 roku mamy powiększoną o tak zwane Kresy Wschodnie, dzikie kresy, koronę Królestwa Polskiego, no i mamy oczywiście Wielkie Księstwo Litewskie ograniczone w granicach. No to jest to, co przywykliśmy określać z pewną emfazą być może, ale poniekąd być może i słusznie, jako to demokratyczne, szlacheckie imperium, które rozciągało się na terenie Europy Wschodniej, oczywiście z czasem trawione coraz większymi problemami wewnętrznymi, przede wszystkim wynikającymi z tego, że o prawo głosu w tym tworze, w tym eksperymencie, jak na ówczesną Europę, jak na ówczesne stosunki polityczne, w tym eksperymencie państwowym domagał się trzeci naród Rzeczypospolitej obojga narodów, dopiero kształtujący się, czyli Rusini, jak państwo wolą, Kozacy być może jako elita tej grupy narodowościowej. I też nie mogłem się oprzeć temu, żeby pokazać Państwu mapę państwa, którego nigdy nie było.
Czyli to jest to, czym byłaby Rzeczpospolita obojga narodów po wejściu w życie i po dojściu do skutku tak zwanej Unii w Hadziaczu, prawda? Czyli to był ten ostatni moment ratowania kształtu Rzeczypospolitej obojga narodów, a więc mamy tu już, tak, w tym momencie mamy państwo trojga narodów, jak słusznie mi zwraca uwagę pan profesor, czyli z jednej strony Polacy, Litwini, no i właśnie Rusini, Kozacy, trzy człony tego państwa, które być może były jakąś receptą na ratowanie, paradoksalnie rzecz biorąc, spoistości tego tworu państwowego, ale jak wiemy, jak pisał wielki pisarz, niestety nienawiść wsiąkła w krew pobratymczą i już tej Unii Hadziackiej po powstaniu Chmielnickiego zrealizować się nie udało. To kolejna mapa. Jak Państwo zauważyli, już jesteśmy w XIX wieku. Ja może wyjaśnię, na czym polegał pomysł tego zestawienia. Oczywiście pierwsza mapa to mapa powstania listopadowego i proszę zwrócić uwagę, działania wojenne, działania wojskowe powstania listopadowego nie ograniczają się bynajmniej tylko do ziem tak zwanego Królestwa Polskiego. Ambicje szły dalej. Ambicją strony polskiej było odbudowanie Polski również z terenów, które zostały włączone bezpośrednio w skład Imperium Rosyjskiego po słynnym Kongresie Wiedeńskim z roku 1815. Mamy tutaj zarysowane linie również polskich działań wojennych na terenach wschodnich, na terenach Litwy. Natomiast jestem winien Państwu wyjaśnienia. Zdecydowałem się jednak na opublikowanie tej mapy, na pokazanie Państwu tej mapy. Od razu usłyszę głosy, cóż to za dziwna mapa, ponieważ mają tam Państwo na przykład Gdynię, czyli zdaje się, że chodzi o czasy współczesne właściwie można powiedzieć. Ale to jest taka mapa, którą znalazłem, proszę Państwa, to nagromadzenie tych symboli, one są znaczące, dlatego że tam mają Państwo w symbolice tej tarczy symbole polsko-litewsko-ukraińskie. To jest, proszę Państwa, mapa oczywiście taka symboliczna, pokazująca miejsca potyczek i miejsca pochówków związanych z wystąpieniem zbrojnym w okresie powstania styczniowego. Te, które jesteśmy w stanie dzisiaj zlokalizować. Więc proszę zwrócić uwagę, to nie tylko Królestwo Polskie, to są również ziemie wschodnie, ziemie galicyjskie. Tam wszędzie odnaleziono, z jednej strony wiemy o działaniach zbrojnych, wiemy o potyczkach, wiemy również o miejscach pochówków powstańców styczniowych, co także dowodzi pewnego rozmachu. Jak pamiętamy, powstanie styczniowe, jednym z jego głównych haseł było hasło walki za wolność waszą i naszą. Waszą, rozumianą w takim znaczeniu, że Polacy występują przeciwko caratowi i Imperium Rosyjskiego nie tylko w imię etnicznych interesów własnych, ale również interesów Litwinów, również interesów Rusinów, a więc ciągle ta myśl o tej Rzeczypospolitej wielonarodowej, większej tylko niż etniczny obszar Polski, wciąż w polskiej myśli politycznej Oczywiście pytanie, na ile zasadne, na ile było to do zrealizowania, jednak się przez cały czas przewijało. No i wreszcie dochodzimy do okresu dwudziestolecia międzywojennego. Ja tylko chciałem zaznaczyć, że jeżeli sięgniemy do koncepcji politycznych polskich jeszcze sprzed I wojny światowej, najbardziej dla nas oczywiście tutaj znaczące będą publikacje, które między innymi ukazywały się na łamach Robotnika, czyli organu Polskiej Partii Socjalistycznej, socjalistycznej i irredentystycznej, czyli niepodległościowej. To w przypadku postaci chociażby takich jak Józef Piłsudski, ale również takich jak Wasilewski, o których będziemy sobie jeszcze mówić podczas tych naszych obrad, powracała idea niemożliwości odzyskania przez Polskę niepodległości, jeżeli nie będzie się to wiązało z pewnym działaniem zakrojonym na szerszą skalę. To znaczy to jest to słynne rozprucie Imperium Rosyjskiego wzdłuż szwów narodowościowych. Tak to określano. Takie publikacje na łamach Robotnika i takie głosy podczas debat, dyskusji wewnętrznych wśród działaczy Polskiej Partii Socjalistycznej, tego środowiska irredentystycznego się oczywiście pojawiały. Kiedy powstała niepodległa Rzeczpospolita, to mieliśmy jakby kilka odsłon idei, która mówiła o tym, że Polska z racji swojego potencjału militarnego, demograficznego, gospodarczego, także pewnej pozycji politycznej, jest niejako państwem predestynowanym do tego, aby zaproponować nowy ład w Europie Środkowo-Wschodniej. A ten nowy ład miał być określony przede wszystkim przez dwa niebezpieczeństwa, które go wymagały. Znaczy z jednej strony Rosja sowiecka, później Związek Sowiecki, który bynajmniej po rzuceniu hasła budowy socjalizmu w jednym kraju wcale nie zapomniał o tym, że tak naprawdę jego ideą jest eksport rewolucji i w ten sposób wzmocnienie państwa sowieckiego, a z drugiej strony rewizjonistyczne Niemcy, najpierw jako Republika Weimarska, a później po 1933 roku jako Trzecia Rzesza. I pierwszą propozycją była oczywiście propozycja federacyjna w okresie wojny polsko-sowieckiej w latach 1919-1920. Z tą ideą federacyjną oczywiście jest problem. Różnie określał ją Piłsudski w różnych okresach, różnie określały ją środowiska, które wchodząc w skład tak zwanego obozu belwederskiego naczelnika państwa i wodza naczelnego Józefa Piłsudskiego popierały, ale przyjmijmy, w ogólnych zarysach polegała ona na tym, by Polacy sprzymierzeni z narodami zamieszkującymi pas pomiędzy Rosją a Polską, czyli Litwini, Białorusini, Ukraińcy, stworzyli silny organizm, związek połączony więzami politycznymi, wojskowymi, gospodarczymi, <clears throat> który z jednej strony zapewniłby bezpieczeństwo i niepodległość sobie, to był oczywiście priorytet, z drugiej strony byłby elementem niewątpliwie stabilizującym region Europy Środkowo-Wschodniej.
Jak pamiętamy, do tej realizacji tej idei nie doszło, natomiast część polskich elit politycznych i wojskowych o tej idei nie zapomniała. Ona będzie się jeszcze przewijała pod zmienioną nazwą. Wszak oficjalnie mieliśmy traktat ryski, pokój z Rosją Sowiecką, ale przypomnijmy jedno hasło: prometeizm. Czyli polityka polegająca na tym, że jak Państwo doskonale pewnie wiedzą, z jednej strony oficjalne, pokojowe stosunki ze Związkiem Radzieckim, ale z jednej strony przenikanie na terytorium II Rzeczypospolitej agentów Związku Sowieckiego i działalność polegająca na pobudzaniu ludności kresowej do wystąpień przeciwko państwu polskiemu. Mówię to w największym możliwym skrócie, jaki można tutaj zastosować. Z drugiej strony część polskich kręgów wojskowych i politycznych starała się wskazać Białorusinom w Polsce, Ukraińcom w Polsce ideę taką oto, że mamy wspólny interes polityczny, a ich ambicje państwowotwórcze nie tyle powinny być realizowane w granicach II Rzeczypospolitej. Teren do realizacji tych ambicji leży na wschód od granic Polski międzywojennej. Chodzi oczywiście o tereny białoruskie i ukraińskie, które znajdowały się w granicach Związku Sowieckiego. I wreszcie trzecia odsłona, czyli idea międzymorska promowana przez ministra spraw zagranicznych między innymi Józefa Becka po śmierci Józefa Piłsudskiego, chociaż Józef Piłsudski też o tej idei mówił. W największym skrócie warto pamiętać o tym, że ta idea międzymorska, jeśli chodzi o środowisko piłsudczykowskie, mam nadzieję, że pan profesor Adamczyk mnie tutaj w tej refleksji poprze, była również promowana przez środowiska piłsudczykowskie i w okresie II wojny światowej później, i w okresie również emigracyjnym, powojennym do roku 89. Mapa, która jest ciekawostką pewną, różny kształt tej idei, to są te najbardziej ambitne granice. Przewidywano, proszę zwrócić uwagę, w jednym przypadku znajduje się tu cała Skandynawia, w drugim przypadku tylko Finlandia, w jednym przypadku wchodzą również państwa znajdujące się wcześniej w granicach Związku Sowieckiego, w innym przypadku o tych państwach się nie mówi, ale za to ambitnie sięga się nawet do Włoch, a więc już do Europy Zachodniej. Tak szerokie, że tak powiem, granice ewentualnego związku państw w ramach Trójmorza, bo to już trzeba powiedzieć Trójmorze, tak, sobie zakreślano. Chciałem tylko jeszcze powiedzieć o tym, że oczywiście tutaj mamy mapę po 1945 roku. Są dwie szkoły historyczne. Jedna mówi, że paradoksalnie rzecz biorąc, oczywiście nie w sposób, jak sobie tego Polska i Polacy dążący do niepodległości wymarzyli, ale ideę Jednoczenia regionu Europy Środkowo-Wschodniej, raz jeszcze podkreślam, w paradoksalny sposób zostały zrealizowane w ramach Układu Warszawskiego i Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. To oczywiście bardziej żart historyczny. Natomiast druga szkoła, która twierdzi, że w gruncie rzeczy 1939 rok przekreślił ideę Europy Środkowo-Wschodniej. Nie mamy do czynienia wówczas z tworem, który określa się mianem Europy Środkowo-Wschodniej. Mamy Zachód i Wschód. Mamy blok tak zwanych państw wolnych, czy państw zachodnich, demokratycznych i mamy blok wschodni, komunistyczny. Natomiast to nie znaczy, że oczywiście idee międzymorskie z jednej strony, jak już wcześniej podkreśliłem, nie były kultywowane w środowiskach piłsudczykowskich na emigracji, ba jeszcze w okresie II wojny światowej w formule Federacja Polsko-Czechosłowacka wspierał tą ideę rząd Sikorskiego, ale jak pamiętamy, pomimo podpisania nawet wstępnych dokumentów, pomimo powołania wspólnej Rady Planowania, pomimo podpisania deklaracji dotyczącego aktu ustanowienia takiego związku, oczywiście nie doszło z jednej strony z racji sprzeciwu przede wszystkim państw zachodnich, które nieco się obawiały nadmiernej samodzielności swoich wschodnich aliantów, a przede wszystkim sprzeciwu oczywiście ze strony Stalina, który zaczął wyrastać na głównego udziałowca, akcjonariusza koalicji antyhitlerowskiej. Ale oczywiście te idee również pojawiały się w postaci formuły ULB, Ukraina, Litwa, Białoruś w ramach środowiska kultury, czyli Instytutu Literackiego w Paryżu, wokół postaci i środowiska skupionego wokół postaci, jak to się mówiło, księcia redaktora, czyli Jerzego Giedroycia. Ostatnia mapa pokazuje, nie wiem na ile Państwo to będą mogli w stanie wychwycić, no pewien teoretyczny potencjał, tak? Potencjał demograficzny, potencjał również gospodarczy państw, które ewentualnie znalazłyby swoje miejsce współcześnie w ramach idei tak zwanego Międzymorza. Mapa ostatnia, nieco przewrotnie, to tak tytułem zakończenia, ale myślę, że też warto ją przypomnieć. To jest mapa współczesnej oczywiście Europy, ale proszę zwrócić uwagę w ramach tej mapy współczesnej Europy na zbieżność terytoriów państw, których udział w ramach Międzymorza byłby ewentualnie przewidywany, no z czymś, co funkcjonowało historycznie jako Rzeczpospolita Obojga Narodów, a więc taki pewien wspólny pień mentalności, tradycji i również chyba idei politycznych. Dziękuję bardzo.